Arek Piech, napastnik K G H M Zagłębia Lubin. Arek, ten drugi sparring był zupełnie inny od tego pierwszego.
No dokładnie, tu już bardziej wymagająca drużyna grała. Czeska drużyna, oni są bardziej wymagający niż z tymi, co graliśmy wcześniej. Ponieważ tamta drużyna pierwsza zagrała w nie pierwszym składzie swoim, bo nie mieli w sobotę, ważny mecz mają. Także tutaj trochę ten sparring inaczej wyglądał.
No właśnie, a tu graliście z tymi Teplicami, oni zajmują trzecie miejsce w lidze. No dali wam trochę popalić.
No dokładnie, my też stworzyliśmy swoje sytuacje, gdzie mogliśmy strzelić tą bramką i nie udało się po głupim błędzie w obronie. W sumie cały zespół gdzieś tam nie pokryliśmy zawodników, rozklepali nas w polu karnym, co konsekwencją było stracona bramka na dwa jeden i nie doprowadziliśmy przynajmniej remisu.
Ale patrząc na to wszystko z boku, powoli, powoli, albo już tak naprawdę nieźle się zgrywacie z tymi nowymi piłkarzami.
No dokładnie, trzeba robić swoje i grać, podpowiadać sobie nawzajem tutaj. Przede wszystkim biegać na boisku i grać tą piłkę, bo czasami, czasami nam brakuje tego paru kil-, kilku wymian piłek na boisku, z czego idzie później, że musimy biegać za tą piłką, a nie my grać.
Teraz szybka regeneracja i czas na kolejny sparring.
No dokładnie, oby tych sparingów jak najwięcej, bo nie zapominajmy, niedługo liga jest i wa-, ważne mecze przed nami się zaczynają, także tu trzeba sobie głowy wyczyścić przed nową rundą i, i być gotowy na to, co będzie się działo.
To był taki pierwszy mecz na tym przygotowaniu, gdzie większość zawodnika zagrała po dziewięćdziesiąt minut. Myślę, że ten mecz był dobra okazja zobaczyć, jak, jak większość zawodnika jest przygotowana fizycznie, co zrobiliśmy na, na taktycznym planu na tym obozu. Myślę, że jest, da się widać progres, ale no, stracić, stracić dwie bramki po, po stałych fragmentach gra to jest, to jest bardzo, za, za bardzo łatwo. Za bardzo łatwo i myślę, że mieliśmy dużo problema e, i wcześniej z, na, z tym stałym fragmentem. E, no, myślę, że, że to jest taki znak, że e, musimy jeszcze popracować nad tym do, do początku ligi, bo ale ogólnie myślę, że to nie, nie wyglądało e, aż tak źle.
Nad tymi stałymi fragmentami gry na pewno będziecie pracować jeszcze na tym obozie, ale były też dobre strony w tym meczu.
No było, było. Zagraliśmy parę takich dobrych, szybkich e, ataka. Myślę, że też ustawienie defensywne nie było aż tak e, złe. Myślę, że były takie części mecza, gdzie, gdzie dobrze się, się grało, ale no, jest sparring, ale zawsze jak się przegra i w sparingu, i, i w ligi, jest, nie może nikt być zadowolony, nie?
A jeszcze tak na koniec, tak naprawdę ty tak wyrastasz na taką osobę, która opiekuje się tymi nowymi piłkarzami. Scalasz wszystkich.
No, jest, bo ja jestem tutaj w Polsce już e, trzy i pół lata i wiem, jak było, kiedy ja przychodziłem, że było bardzo ciężko, i, a wiem, że, że początek za każdego piłkarza jest ciężki i bardzo ważny. I bo po prostu chciałby pomóc, nie? Bo oni są tutaj przyszli, żeby nam pomogli e, ich e, piłkarskimi umiejętnościami, a ja by chciał pomóc, żeby, żeby to szybciej się czuli jak e, część zespołu, żeby, żeby wszystko było w porządku.